A teraz zadam konkretne pytanie, takie, które najbardziej interesuje naszych telewizów. Czy panowie będą kandydowali w przyszłych wyborach na stanowisko burmistrza Giżycka?
Nie zaprzeczam, nie potwierdzam.
Właśnie konspirujemy tutaj z kolegą Wojtkiem i stwierdzamy, że Giżycko trzeba razem zmienić.
Czyli będą panowie zmieniali Giżycko na lepsze, jak rozumiem.
Tak, oczywiście. E, mogę powiedzieć, że będę startował.
A pan, panie radny, jednoznacznie pan się określi, czy nie?
Na dzień dzisiejszy jeszcze nie, ale szanse są duże na to, żeby mieć bardzo dobre poparcie i, i umieć współpracować. A między innymi to tak sobie stoimy, rozmawiamy o tym, jak należy współpracować, jak najwięcej rzeczy łączyć ze sobą, a nie dzielić i szukać zawsze płaszczyzny współpracy.
Osobiście życzę obu panom powodzenia, ale współczuję też, gdyby któryś z panów wygrał, miałby, pa, miałby przyszły burmistrz problem z długami, jakie w tej chwili ma nasze miasto.
Przed chwilą właśnie o tym rozmawialiśmy, <laughs> także zdajemy sobie z tego sprawę, że tego, kto wygra, czeka harówa niesamowita.
Ale potrafimy mierzyć siły na zamiary.
A, a nie uważacie państwo, panowie, że pani burmistrz powinna wypić to piwo, którego nawarzyła?
Ale to chyba byłoby najprościej, tak? Ojejku, jak ktoś nawarzył tego piwa, to niech zgodnie z przysłowiem sam sobie je wypije. To nie jest tak do końca. Ta, trzeba być też i na tyle e, wiarygodnym, odważnym i odpowiedzialnym, żeby e, jeśli przyjdzie taka konieczność zmian, unieść ten ciężar i poradzić sobie z tym.
A ja myślę, że trzeba nalać nowego piwa, żeby pić ze smakiem.
Panowie, także musicie, musicie się panowie zjednoczyć dla dobra Giżycka i po prostu wystartować w tych wyborach. No i oczywiście życzę panom wygranym.
Dziękuję bardzo.
Nie będę zapeszał, ale właśnie też o tym rozmawiamy. <laughs>
Tutaj jeszcze mieszkańcy, ostatnio, ostatnio mieszkańców in, y, y, interesują się tematem e, budowy, przebudowy, remontu naszego mola i zamknięciem jego od, od dnia piętnastego lipca. Czy uważacie panowie, że to jest dobry termin na zamknięcie naszego mola?
Może na to nie mieliśmy dużego wpływu, dlatego że z jednej strony był termin ogłaszania konkursów na tak zwane projekty unijne i tutaj potem jest czas rozpatrywania tych wniosków, podpisywania umów i, i tak zwany czas realizacji projektu. Na to myśmy nie mieli wpływu. Tutaj raczej e, powinniśmy zapytać się e, Urzędu Marszałkowskiego, dlaczego W takich, a nie innych okresach ktoś może bez wyobraźni uruchamia te konkursy. No cóż, może tego sezon ktoś powiedzieć, że dla Giżycka jest stracony. Ja bym powiedział, tak, ale może warto czasami zrobić krok w tył, żeby potem dwa kroki, trzy do przodu. Nie, nie straszmy ludzi, jakoś sobie i bez tego mola w lipcu poradzimy. Najważniejsze, żeby remont ruszył, bo degradacja, zresztą Wojtek przyzna, jest naprawdę dużo tego mola.
Mnie tylko osobiście jest przykro, ponieważ w poprzedniej kadencji ustalaliśmy, żeby nie robić takich małpich ruchów z plażą i z molem, w związku z tym zaplanować i spokojnie na początku tej kadencji to zrobić. I przykro mi, że akurat tego, ta obietnica nie została spełniona. No, tak jak Czarek teraz mówi, no teraz skoro już, już jest tak, a nie inaczej, no to no, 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 tak jest, na spokojnie musimy do tego podejść.
Słusznie. Musimy sobie z tym poradzić.
A po prostu szkoda, jasne, że tak.
Panie Wojciechu, doczekał się pan już debaty w sprawie planu zagospodarowania twierdzy Boyen?
To są nasze właśnie tematy, o których teraz rozmawiamy. Nie, ale i termin upływa. Te dwa tygodnie, które dała pani burmistrz.
Jutro? We wtorek.
O, o, tak, we wtorek chyba to upływa termin. No cóż ja mogę powiedzieć? No, ja naprawdę na to nalegam, po to, żeby pokazać, że, że wydajemy, wyrzucamy tak naprawdę pieniądze w błoto. A jeśli nie, no to nie bójmy się, no porozmawiajmy. Może niektóre osoby tylko się mylą, tak jak ja, że te pieniądze zostały wyrzucone w błoto. To proszę mi uświadomić jako mieszkańca Giżycka, że nie jest tak, jak, jak ja myślę. W związku z tym ja chcę pokazać jedną rzecz, że jeśli nie ma dyskusji, jeśli nie ma konsultacji ze społeczeństwem, z ludźmi, którzy żyją jakimś tematem, ich się nie słucha, a robi się po swojemu, to nie zawsze się na tym dobrze wychodzi. Ale to trzeba mieć taką odwagę cywilną i powiedzieć, przepraszam, zrobiłem błąd, nie ma sprawy, róbmy dalej, ale y, wspólnie w jednym kierunku. I o to mi chodzi, żeby porozmawiać i jeszcze uratować to, co się da uratować, a nie na siłę brnąć w coś takiego, gdzie wreszcie w którymś momencie staniemy przed y, potencjalnym inwestorem, którego naprawdę nam się uda znaleźć i mu mam, damy te papiery, a one nic nie będą warte. No, do tego nie wolno dopuścić.
Rysunki licealistów. E, tak naprawdę o tym rozmawialiśmy dzisiaj już tu z kolegą Wojtkiem. Zostały nam dwie, dwa miejsca, dwa, dwie perełki takiej o tożsamości tutaj historycznej naszego miasta. To jest Wzgórze Świętego Brunona i właśnie twierdza. Kto jak to, ale Wojtek jest wybitnym specjalistą w sprawie twierdzy. Kudy mi do niego, ale zawsze chętnie słucham się rad mądrzejszych od siebie ludzi w danej kwestii. Tu w całej rozciągłości popieram to, co Wojtek powiedział. Już dawno powinniśmy ten temat umiejętnie rozwiązać, żeby pokazać potencjalnym inwestorom, czego mogą oni się spodziewać na tej twierdzy, a czego my powinniśmy oczekiwać, jeśli chodzi o zachowanie tej tożsamości, bo to umiejętnie wtedy trzeba łączyć historyczne uwarunkowania z nowoczesnością, czy z chęcią pokazania tego, jak ta twierdza ma się rozwijać. Stare jest piękne, młode jest odważne.
A w połączeniu daje cudowny efekt. Natomiast ja nie uzurpuję, ale dziękuję za, za to stwierdzenie, nie uzurpuję sobie e, praw e, profesora, jeśli chodzi o twierdzę. Natomiast uwierzcie mi Państwo, że ja rozmawiam z, tak, z ludźmi, którzy są i tymi profesorami, i kadrą naukową, jak mówią, co możemy z tym zrobić, a ja to po prostu czuję wewnętrznie, no to go chcę przelać dla nas, dla nas wszystkich mieszkańców, żeby było lepiej.
Ale doświadczenie masz bogate. Tak.
Mamy taki potencjał. No dzięki temu, że